Szczur i lew. Jean de la Fontaine. Nie gardźmy nikim, bądźmy dla słabszych obroną. Nieraz pomoc maluczkich przydać nam się może. Tę prawdę, tysiącznymi przykłady stwierdzoną, natychmiast w bajce wyłożę. Raz szczurek, młody i niedoświadczony, wyskoczył niebacznie z nory, lwu prosto w szpony. Monarcha zwierząt do litości skory, nie chcąc się znęcać nad istotką małą, wybaczył płochość i darował życie, jako na króla przystało. Kilka dni potem, wyszedłszy na łowy, wpadł lew do sieci zastawionej skrycie. Ryknął, zadrżały góry i parowy. Lecz nie mógł się wywikłać, szczur nadbiega z daleka. Zdradliwej sieci ogniwa ostrymi zęby przerywa i króla puszczy od zguby ocala. Gniew i siła nikogo nie zbliżają do mety. Cierpliwość i wytrwałość to mędrca zalety.